Witamy, witamy!
Z tej strony Olo i dzisiaj dwa blisterki różne.
Arek z Panini FIFA 365 2024.
Dwa. Tak.
Jeden jest holenderski.
A jeden grecki.
I co my mamy? Ja pokażę najpierw holenderski. Holenderski kosztuje 6,95 euro, 24 karty, dwie limitki i dwie XXL-ki, także super sprawa.
Tu jest tak samo.
No, czyli wszystko się zgadza.
Ale 7 euro.
Aha, <laughs> czyli tak, a 5 centów to tam, tak.
O 5 centów. Ale to się opłaca i tak.
I zobaczymy. Oby nam się duży Robert nie trafił, bo już mamy go 4 razy, nie?
Nie, nie, nie.
Mam Haaland, Neymar i co?
Haaland, Saka, Neymar
No i tych będziemy szukać, nie?
i chyba Isak? Nie wiem.
Nie wiem, nie pamiętam już, ale na pewno Roberta mamy 4 razy.
Tak.
By się przydało kogo innego trafić.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery. Saszetki są. Wszystko się zgadza.
Raz. Gdzie ta druga saszetka?
Ja mam właśnie zestaw holenderski blister, Oli ma greckie.
A, tu. 4 saszetki.
Tak jest.
I XXL-ki mamy na...
Najpierw XXL-ki.
No.
No jak wyjadą tak dobrze.
No.
Bo się małe już wychodzą.
Albo tak, także.
Jak?
Ja mam duże. Ja biorę je tak w dwa palce.
No ja mam pomocnika. To na pewno nie Robert pierwszy. Oli ma napastnika.
Ja mam takich dwóch.
Oli ma napastnika i obrońcę.
No to pokazuj.
Pierwszą XXL-ką w zestawie holenderskim jest Bellingham. Mamy go. No ale dobra.
U mnie Van Dijk.
Też go mamy.
Mamy?
<laughs> Tak, raczej tak. Mamy z tego co
Albo to Tsimikasa.
też mamy.
Aha, mamy.
I uwaga, uwaga. Oj, napastnik.
Nie, o, nie.
Oj nie, tylko nie Robert.
Isak i Haaland, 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 Haaland.
Haaland. Uwaga, uwaga. Raz, dwa, trzy.
Nie no.
Nie wytrzymam, Robert.
U mnie? Nie no.
Nie wytrzymam, ej. Znowu Robert, już to nie, ej, 6 Robertów <laughs> mamy, a nie możemy trafić tego, nie?
Dobra, małe limitki.
Aha, jeszcze małe są w środku. Ja zapomniałem już całkiem.
No tak.
Ale pech, to ci pech. Uwaga, uwaga.
Tak.
Już widać trochę to Palmeiras, Endrick.
Tego już mamy.
Tak, niestety też powtórka.
A u mnie Wojtek Szczęsny.
Wow, elegancko.
Mamy go.
Aha, no ale fajnie, że Wojtek.
No.
Przynajmniej jak już coś, to Wojtek.
To ty teraz.
Teraz ja, uwaga, uwaga.
Griezmann.
Griezmann, Atletico.
Dobra, u mnie a Szymański.
O, no to przynajmniej jest też Polak. To już dwóch Polaków popatrz, jak się trafiło, nie?
Tak. Nawet ci coś mamy praktycznie.
No, no tak, no ale... No jakby to powiedzieć, no trochę słabawy te blistry.
To ja kontrakty.
No.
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 Bo co, no. <laughs> Mamy wszystkie powtórki praktycznie, tak? Wszystko jest powtórką? Griezmann też?
Griezmann nowa.
Aha, Griezmann nowy, no.
To ten, no. To ja zaczynam.
No zaczynaj, zaczynaj. 4 saszetki i patrzymy, co tam wleci.
Juventus, a jest punkt. River Plate, Barcelona, punkt.
No, popatrz.
Atletico, Arsenal, Paryż. Aha.
No i Paryż, i koniec. <laughs> Teraz pierwsza saszetka holenderska. I kogo my tu mamy?
Może tu coś będzie lepszego.
Arsenal, Double Trouble. Paris Saint-Germain, Skriniar. Logo Ajaxu. Arsenal, Vieira. Etikie, Paryż i Pogba Juve. U mnie nic nie padło.
A u mnie już dwie. Kapitan, to jest z River Plate'u. United Giant, Juve, jest punkt. Real, City i Bayern.
Oli już ma punkty, ho, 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 3, a ja żadnego. <laughs> I patrzymy. Frankfurt na fansie, Hasebe. Jest Real, czyli mam coś w końcu, Modric. Teraz Arsenal, Dominator. Jest Real znowu, czyli drugi punkt. Jest i Romy, Palmeiras. I jeszcze Inter na bazówce.
Barcelona. Aha, Barcelona. Real Top Keeper. Milan. Barcelona znowu. Arsenal i Paryż. W ogóle się nie trafiają greckie karty.
A właśnie, bo Oli może trafić, zapomniałem całkiem, Oli może trafić greckie karty i tu nic nie ma. No, te blisterki coś nam dzisiaj nie wpadły za bardzo. Przynajmniej do tej pory. Co też no, z kartami też bida.
Z Robertem.
Manchester Antony, Verratti, Paris Saint-Germain, Juventus bazówka. Teraz mamy Olympique, Lopez bazówka, Arsenal, Zinchenko bazowa i jeszcze Mendes, Paris Saint-Germain, czyli żadnej karty.
I moja ostatnia saszetka.
No i patrz, żadnej greckiej karty.
Niestety.
No limitka, aha, limitka była tylko grecka, nie?
Tak. O, jest! Grecka karta.
Jest, no, rozmawialiśmy właśnie o tym i jest.
PAOK. Atletico Madryt, Arsenal, Inter, Lazio i Inter.
Inter. I ja kończę. Ostatnia holenderska saszetka.
Czyli ani rarki, ani nic. Na razie przynajmniej nie było. Lazio. Karta Giant City. Homegrown Bayern. Kolejny Musiala do kolekcji. Jest punkt dla mnie Artur Palmeiras. Ajax Berghuis i jeszcze Tomasz Müller, <laughs> Bayern Monachium. No Tomasz po polsku, nie?
No.
W Niemczech Tomasz. Także to były dwa blisterki. Jeden holenderski po mojej stronie. Oliver miał grecki blisterek. Słabe limitki. Jeśli, no, tak.
Nowa limitka to chociaż Griezmannek.
No fajnie, że chociaż Szczęsny się trafił Szymańskim na powtórce, bo przecież to są Polacy, ale w kartach też słabo. Ja mam raz, dwa, cztery punkty.
A Lewandowski to też.
Ale tego Roberta mamy, wyobraźcie sobie, już 6 razy. A nie mamy takiego Haalanda czy Neymara.
Już możemy praktycznie tapetę robić.
Tak, będziemy kleić na ścianie, <laughs> bo 6 razy, no szkoda, że akurat się nam tak to trafi.
Ścianie. I Musiala Homegrown też.
Tak, i Musiala Homegrown to też już jest. Ach, no ale mamy nadzieję, że Wam się te blisterki podobają mimo wszystko za taką cenę jak praktycznie porówno 7 euro, no bo w Holandii bez 5 centów, także nie ma co narzekać, bo są XXL-ki i normalne limitki, także fajnie.
Tak. No.
Napiszcie w komentarzach, jak macie ochotę, który blister waszym zdaniem lepszy, czy prawy holenderski.
Czy mój grecki.
Tak jest. Dziękujemy za dzisiaj, kłaniamy się nisko i szabelka.
Pa!